Witajcie. Mówiliśmy o tym, że Jezus przedstawia się i maluje taki obraz mówiący o Nim, jaki On jest, jaki jest Jego charakter, mówiąc, że jest chlebem, że jest światłością, że jest drzwiami, że jest pasterzem, który kocha, który prowadzi, który kładzie swoje życie za owce. Ale On jeszcze mówi o sobie w rozdziale jedenastym Ewangelii Jana, że jest zmartwychwstaniem i życiem. Mówi to w kontekście tej historii, gdy Łazarz był ciężko chory i wysyłają po Jezusa i mówią: Jezu, twój przyjaciel jest ciężko chory, przyjdź, bo umiera. No, gdybyśmy my dowiedzieli się, że nasz przyjaciel miał jakiś wypadek, jest ciężko chory, prawdopodobnie rzucilibyśmy wszystko, żeby być blisko niego. Ale Jezus robi coś zaskakującego. Nie idzie do Łazarza. Czeka cztery dni. Dopiero po czterech dniach tam przychodzi. W momencie, gdy Łazarz już umarł. I siostry Łazarza przychodzą do Jezusa i mówią: dlaczego ciebie tu nie było? Dlaczego ciebie nie ma? I wtedy Jezus mówi te słowa. Słuchajcie, ja jestem zmartwychwstanie i żywot. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. To jest tak ważne, bo zobaczcie, Jezus nie przyszedł do Łazarza po to, żeby polepszyło mu się jego życie, żeby się jego sytuacja polepszyła, żeby z chorego stał się zdrowym. Nie. Ale On przyszedł, aby dać nowe życie, żeby On doświadczył czegoś nowego, czegoś wspaniałego. I to jest coś, co On robi w naszym życiu. On nie chce ulepszać naszego życia, tak łatać jakimiś dziurami, gdzieś tam coś za, zamalować, tu przyklepać. Nie. On chce zabrać to stare życie i dać nam zupełnie nowe, nowe życie. I tak kiedyś będzie taki czas, gdy wszyscy zmarli powstaną, gdy Jezus powróci zabrać swój lud. Wszyscy ci, którzy umarli, powstaną i będą przemienieni w okamgnieniu, będą mieć uwielbione ciała i na wieki będziemy z Nim. Ale tu, dzisiaj, na ziemi, On chce dać ci nowe życie, bo jest zmartwychwstaniem i życiem. Jego grób dzisiaj jest pusty. Jego tam nie ma, bo On zmartwychwstał. I On chce dać nam takie zmartwychwstałe życie, żebyśmy mogli w tym, co On uczynił, żyć i oddawać chwałę i doświadczać czegoś wspaniałego, czegoś nowego w Nim. Jakże piękne jest to, że On jest zmartwychwstaniem i życiem. Bo to mi mówi, że On ma dla nas rzeczy, które wykraczają poza to tu i teraz, poza to normalne, takie ludzkie życie. Bo On jest zmartwychwstaniem i życiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.